Wydawnictwo Prozami przedstawia Ewa Bauer. Na zboczu góry. Czyta Filip Kosior dla Pike Voice Audiobooki. Maltanką. W nadziei na kolejne wspólne wojaże. Prolog. Było zimno. Burczało mu w brzuchu, a kłująca słoma wbijała się w gołe pośladki. Mógł wstać, ale był zbyt słaby. Nie lubił, gdy tata się na niego gniewał, ale miał tylko 7 lat i niewystarczająco dużo sił, by pomagać w gospodarstwie. Ojciec wciąż powtarzał, że to przez niego odeszła matka, bo zbytnio się lenił i interesy nie szły jak należy. Z ostatniej partii tylko 3 gęsi z 12 przeżyły do uboju, reszta padła przed ukończeniem drugiego miesiąca, a na tym nie dało się zarobić. Co z tego, że padnięte ptaki mogli sprzedać na targu czy zjeść na niedzielny obiad, skoro za dobrze odżywiony 4-miesięczny egzemplarz zarobek był wielokrotnie wyższy. Najcenniejszym produktem była wątróbka, tak bardzo ceniona na francuskich stołach, a i w samej Hiszpanii też miała swoich zwolenników. Najważniejsze jednak, by była odpowiednio otłuszczona, bo tylko wtedy zasługiwała na nazwę foie gras. Gdy był mniejszy, lubił zakradać się do szopy i głaskać młode gąski. Patrzyły na niego wyłupiastymi oczami i gęgały jedna przez drugą. Kiedyś ten hałas zwabił ojca, który wpadł w złość i postanowił ukarać syna zamknięciem w ciemnym pomieszczeniu. Chłopak początkowo bał się ciemności, zasłaniał oczy piąstkami i udawał, że to zabawa w chowanego. Przez wiele godzin nikt go jednak nie szukał. Szlochał cichutko, aż w końcu odważył się poruszać po omacku po szopie. Znalazł szparę między deskami, więc przytulił twarz do ściany i zerkał przez otwór na podwórko. Niewielka smuga światła dodawała mu otuchy. W końcu przywykł i gdy trafił do szopy za kolejne przewinienie, wiedział, co robić, by się nie bać. Ojciec zauważył, że wymierzana kara nie robi na synu wrażenia, nim więc zamykał go w odosobnieniu, kazał zdejmować ubranie, nie podawał mu też przez wiele godzin jedzenia i picia. Zdarzało się, że Hos wygarniał z koryta resztki paszy, pił jak pies brudną wodę z naczynia. Ojciec winił go za wszystko, co jemu się nie udawało. Zrzucał na syna winę za pogarszający się stan niektórych ptaków, a przecież Hos nic złego im nie robił, jedynie gładził je po główkach i pocieszał, że wkrótce ich cierpienia się skończą. Było mu tych zwierząt żal. Utożsamiał się z nimi, bo podobnie jak on były zdane na łaskę Manuela Bacunio. Za każdym razem, gdy do szopy trafiały małe gąski, chłopiec miał nadzieję, że teraz zostaną z nim na dłużej. Wiedział ze szkoły, że gęsi żyły po kilkanaście, a nawet i 20 lat. Ojciec jednak nie po to kupował kolejne sztuki, by je hodować. Dla niego liczył się szybki zysk. Musiał więc jak najprędzej utuczyć gęsi tak, by nabrały wagi, bo każdy kilogram gęsiny przeliczany był na pieniądze, a każda martwa przedwcześnie sztuka uszczuplała domowy budżet.
Skoro tak interesujesz się tymi ptakami, to najwyższy czas, żebyś pomógł mi w ich karmieniu. Usłyszał nagle niski głos. Ojciec rzucił w jego kierunku ubrania, a potem pomógł mu wstać. Josito, weź jedną rurę i patrz, jak ją wkładam gęsi do gardzieli. A potem zrób to samo. Wskazał ręką przestraszonego ptaka, który się rozdarł, jakby przeczuwał, co za chwilę nastąpi. A dlaczego nie możesz im rzucić ziarna na ziemię? Przecież na pewno zjedzą. Naszym zadaniem jest je szybko utuczyć. Musimy karmić je 3 razy dziennie, podając pokarm bezpośrednio do żołądka. Od dziś będziesz mi pomagał, a jak się sprawdzisz, to zwiększymy hodowlę, co da nam większe zyski. Zrozumiałeś? Jos zagryzł wargę i pokiwał grzecznie głową. Ojciec czasem przybierał taki srogi wyraz twarzy, że ciarki przechodziły chłopcu po plecach. A gdy tak trzymał w rękach rurę do karmienia, syn nie mógł się oprzeć wrażeniu, że ojcu przebiegła przez głowę myśl, by i jego nakarmić w ten sposób. Może wówczas nie byłby taki mały i chudy i miałby więcej sił do pomocy w gospodarstwie. Posłusznie chwycił więc narzędzie i złapał jedną z gęsi. Po chwili powtórzył czynność podpatrzoną u ojca i wlewał wysokoenergetyczną karmę do przełyku ptaka. Musiał go mocno trzymać kolanami, bo zwierzę przez kilka minut walczyło. Potem jednak skapitulowało pogodzone z nieuniknionym. Dobrze ci idzie, będą z ciebie ludzie. Pochwalił go ojciec, co nie zdarzało się często. Jos przyglądał się gęsi oblepionej resztkami jedzenia i własnymi odchodami. Nie była już tą, którą wcześniej chciał mieć za domowe zwierzątko. Za przyjaciela. Szybko też doszedł do wniosku, że jeśli zwiększą produkcję foie gras i ojciec zarobi dużo pieniędzy, zgodzi się na hodowlę innych zwierzątek. Może kozy albo chociaż kury, które przy okazji znosiłyby jajka. Lubił je jeść, ale w ich jadłospisie zdarzały się rzadko. Ojciec wszystko wydawał na nowe egzemplarze do tuczenia i karmę. Sami żywili się resztkami mięsa z uboju, zupą gotowaną na łapkach czy szyi. Oprócz tego jedli ziemniaki, dynie i kabaczki uprawiane w przydomowym warzywniaku. Prawie nie pamiętał już matki. Któregoś dnia odeszła, zabierając kilkumiesięczne bliźnięta. Nawet nie był pewien, czy to byli bracia czy siostry. Zostali sami z ojcem i gospodarstwem, które stopniowo podupadało. Stary Bakunio nie poddał się jednak i rozpoczął hodowlę gęsi na foie gras, bo zwietrzył w tym dobry interes. Nawiązał współpracę z człowiekiem, który wywoził mięso poza granice prowincji i dystrybuował je do restauracji. Człowiek ten załatwił również gospodarzowi wszelkie papiery uprawniające go do specjalistycznej hodowli. Któregoś dnia jednak w gospodarstwie zjawiła się kontrola sanitarna i wykazała wiele nieprawidłowości. Zakazano Bakuniowi sprzedaży gęsiny i odebrano mu uprawnienia. Manuel pozostał z dużą ilością wysokoenergetycznej karmy i kilkoma sztukami gęsi, których nie mógł już oficjalnie sprzedać. Jos pamiętał, że tego dnia najedli się dosyta najlepszymi kawałkami mięsa. Miał wtedy 15 lat i nie był już wychudzonym dzieckiem. Gdy ojciec zabił ostatnie z gęsi, podszedł do syna i wręczając mu je rzekł.
Dostałeś ode mnie ostatni posiłek. Od teraz będziesz musiał o siebie sam zadbać. Nauczyłem cię, jak sobie radzić. Idź na targ i sprzedaj te gęsi, a potem sam zdecyduj, na co przeznaczysz pieniądze. Chłopak się uradował, gdyż po raz pierwszy ojciec dał mu wolną rękę. Pozwolił decydować o sobie. Nie miał pojęcia, że od tego dnia będzie zdany wyłącznie na siebie. Dorosłość zapukała do drzwi szopy, w której po powrocie z targu zastał Manuela, wiszącego na belce stropowej.